Festiwal Moniuszkowski w Kudowie-Zdroju, który trwa tutaj już od pięćdziesięciu siedmiu lat, to drugi najstarszy festiwal muzyczny w Polsce po festiwalu Chopinowskim, tu nieopodal w Dusznikach Zdroju. Tegoroczny pięćdziesiąty siódmy Festiwal Moniuszkowski w Kudowie-Zdroju odbywa się w ramach dwusetnej rocznicy urodzin kompozytora. Te urodziny dokładnie wypadały w tym roku piątego maja. Koncepcja i jakby budowa tegorocznego festiwalu też jakby uwzględnia to święto Stanisława Moniuszki.
Staraliśmy się, aby pięćdziesiąty siódmy Międzynarodowy Festiwal Moniuszkowski był atrakcyjny dla melomanów, widzów, mieszkańców Kudowy Zdroju, turystów, kuracjuszy.
Ja nie mam ochoty do tego zamyścia, no chyba że zdarzy się cud.
Zaprezentowaliśmy nieznane, wczesne dzieła operowe Stanisława Moniuszki, mniej znane szerokiej publiczności, Szwajcarską chatkę, Nocleg w Apeninach, Warszawska Opera Kameralna, wyśmienity zespół specjalizujący się w dziełach, repertuarze Stanisława Moniuszki i absolutny moim zdaniem hit, czyli ideał nową Precjozę, która była w zasadzie uznawana za operę zaginioną. Udało nam się zespołowi zrekonstruować, a nam jako organizatorom przedstawić Państwu no, wyjątkowe dzieło, jedno z pierwszych y, dzieł Stanisława Moniuszki. Udało nam się gościć znakomitych wykonawców, również solistów światowej sławy, jak pani Marcelina Bechet.
Staram się coś nowego odkryć o Stanisławie Moniuszce i te odkrycia rzeczywiście związane najpierw z Białorusią, ale też staram się translować to, te nowe osiągnięcia, co robią też Polacy. I pod tym względem tutaj festiwal w Kudowie jest świetnym, bo tyle młodzieńczych oper, oper zrekonstruowano. Też zajmowałam się tymi operetkami i to jeden z moich tematów. Mińsk i okolice są miejscami, które kształtowały w ogóle system umysłowy kompozytora, możemy tak powiedzieć. W twórczości operowej, w twórczości pieśniarskiej. To wszystko niby wyrasta z, tej, z tych lat dziecinnych. Moniuszko pod tym względem stanowi unikatowy przykład jako kompozytor oper narodowych dwóch narodów, polskiego i białoruskiego, ponieważ Polacy uważają za pierwsze opery narodowe Halkę, Hrabinę, Straszny Dwór, prawda? A Białorusini jako pierwszą operę białoruską uważają Sielankę.
Szanowni Państwo, Paria dwa tysiące dziewiętnaście to przede wszystkim opowieść o Indiach, ale oczywiście z Moniuszką w tle, no bo przecież wszyscy miłośnicy twórczości Stanisława Moniuszki wiedzą, że Paria to jego ostatnia opera, e, której akcja dzieje się właśnie w Indiach. Podobnie jak w Parii, e, moja opowieść o Indiach jest opowieścią o dwojgu młodych, cudownych, pięknych Hindusach, którzy właśnie są w momencie ślubu, ale ta historia ślubu, e, Szubi i Jitu kończy się szczęśliwie w przeciwieństwie do Parii Moniuszkowskiej. Jest to opowieść i próba odpowiedzi na pytania, czy Stanisław Moniuszko, gdyby żył obecnie, byłby wielkim bollywoodzkim twórcą? Być może, na pewno na to zasługuje. Na pewno fakt, że sięgnął po międzynarodowy temat albo po międzynarodową scenografię czy tło, e, świadczy o tym, że był gotowy do wejścia na salony międzynarodowe.
Hi, welcome to Moniuszkowski in Kudowa. Best regards from India. Woo!
sześćdziesiąt, a może siedemdziesiąt procent dzieł Stanisława Moniuszki, które się zachowały i przetrwały drugą wojnę światową, leżą nieopublikowane, nieopracowane i w większości były nigdy niewykonywane od śmierci kompozytora. Jest najwyższa pora na to, żeby właśnie w ramach pięćdziesiątego siódmego Festiwalu Moniuszkowskiego, w ramach tego dwustulecia, Zacząć odkrywać te dzieła, opracowywać i je wykonywać. Chwała tutaj festiwalowi kudowskiemu, że już w sumie pięć takich dzieł Moniuszki, czyli w zeszłym roku i w tym, udało się opracować, odkryć na nowo, przywrócić jakby społeczeństwu, melomanom, pokazać na scenach.
Myślę, że odbiór festiwalu pozostawiam Państwa opinii, a nam było miło, że mogliśmy zaprezentować te wyjątkowe dzieła i opery naszego wielkiego wieszcza narodowego, ojca polskiej opery narodowej, Stanisława Moniuszki.